Pęk, jedziemy z tym koksem.
Dzień dobry, dzień dobry. Piąteczek, u mnie właśnie dochodzi godzinka 7 i szykuję się do dnia pracy. Zabiorę Was dzisiaj troszeczkę na nagrywki i na parę prezentacji. Już ready. Lecimy najpierw do biura na troszeczkę pracy biurowej, a potem szybciutko na nagrywki i prezentację.
Od rana praca biurowa, odpisywanie na maile, dodawanie ogłoszeń, a zaraz kawka.
Się czuję jak w domciu. Robimy burzę mózgów przed nagrywkową, jeszcze ostatnią. Kasia podpisywała, słuchajcie, właśnie umowę rezerwacyjną.
Kasia pojechała troszkę szybciej na prezentację, ja dokończyłam swoje sprawy i już uciekam na nagrywki.
Zaczynamy moimi nagrywki.
Jeszcze raz, przepraszam. Tak. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Zaczęłyśmy na Ząbkowickiej i Bułgarskiej, więc cel Grunwald. Kasia w międzyczasie dopinała jeszcze sprzedaże, bo ma ich ostatnio bardzo sporo.
Skończyłyśmy właśnie nagrywki i ja jadę teraz na prezentację, a Kasia idzie po zakupy do Żabki, żeby tutaj coś zjeść w międzyczasie.
I już szybciutko uciekamy na Jeżyce, ale ostatnia rzecz, czyli sprawdzenie, czy wszystkie drzwi są pozamykane, a światła pogaszone.
No i dojechałam już na Jeżyce, na prezentację. Uciekam do klientki już po prezentacji. No i pani się podobało. Wydaje mi się, że coś może z tego będzie, ale nie chcę zapeszać. A teraz już jestem z Kasieńką i kontynuujemy nasze nagrywki.
I zaczęłyśmy od mieszkania z ogródkiem, a później przeniosłyśmy się na zimny dwór.
Chodź, Katarzyna.
Chciałam Wam bardzo pokazać inwestycje, trochę musiałam się przełamać, żeby nagrywać przy ludziach, ale jakoś to poszło.
Chodź, kamerator! <laughs> O, zimko!
Znowu mini przerwa na rozmowy z klientami. Ja też w międzyczasie musiałam umówić parę prezentacji, ale już dzień dobiegał końca.
Lecimy dalej. Do biura, na pracę biurową, żeby zakończyć ten piątek bez zaległości.
I po nagrywkach już pędzę do biura, zrobić wszystkie rzeczy i zacząć weekend. I Wam również życzę pięknego weekendu.